Zasada zachowania pędu, zadanie trzecie. Jądro atomu uranu składa się z 238 nukleonów. Podczas rozpadu promieniotwórczego jądro to wyrzuca cząstkę alfa, która złożona jest z 4 nukleonów i ma szybkość 14 000 km na sekundę. Po tej emisji pozostaje jądro toru, które jest odrzucane w przeciwną stronę. Oblicz szybkość odrzutu jądra toru. To zadanie jest również proste, więc najpierw spróbuj samodzielnie je rozwiązać. Wypiszmy dane. Masę ciał można wyrazić w ilości nukleonów. Rozważmy sytuację początkową. Przed rozpadem jądro uranu nie porusza się, więc jego pęd wynosi 0. Zaś po rozpadzie jądro toru porusza się w przeciwną stronę niż cząstka alfa. Dlatego pęd sytuacji końcowej będzie równy różnicy pędów cząstki alfa i jądra toru. Następnie, korzystając z zasady zachowania pędu, przyrównujemy obie zależności do siebie i wyznaczamy z nich szybkość odrzutu jądra toru. W tym celu obustronnie dodajemy iloczyn masy i prędkości cząstki alfa i dzielimy przez masę toru. Teraz sprawdźmy otrzymany wzór przez obliczenie jednostek bez wstawiania wartości. Nie zamieniamy tutaj masy na kilogramy, gdyż nie jest to konieczne. Jednostka masy występuje w liczniku i mianowniku, czyli uprości się nam. Istotna będzie tylko ilość nukleonów, inaczej mówiąc cząstek. Po podstawieniu wartości liczbowych otrzymujemy wartość prędkości odrzutu jądra toru po rozpadzie. I wynosi ona 239 km na sekundę. Jak widać, różnica w prędkości cząstki alfa i jądra toru jest bardzo duża. Wynika ona z bardzo dużej różnicy mas. Cząstkę alfa i jądro toru wprawia w ruch ta sama siła. Nic więc dziwnego, iż lżejsze ciało ma dużo większą prędkość.